Przez palce zwykłych dni oglądasz świat, w pośpiechu gubiąc sny. Twój śmiech zawstydza cię, więc wolisz nie śmiać się, niż chwilę śmiesznym być. Spróbuj choć raz odsłonić twarz i spojrzeć prosto w słońce, zachwycić się po prostu tak i wzruszyć jak najmocniej. Nie bój się bać, gdy chcesz, to płacz i szukać wiatru w polu. Pocałuj noc najwyższą z gwiazd, zapomnij się i tak. Zakładasz szary płaszcz, łatwo wtapiasz się w upiornie trzeźwy świt. Obmyślasz każdy gest na wypadek, by nikt nie odgadł, kim naprawdę jesteś. Spróbuj choć raz odsłonić twarz i spojrzeć prosto w słońce, zachwycić się po prostu tak i wzruszyć jak najmocniej. Nie bój się bać, gdy chcesz, to płacz i szukać wiatru w polu. Pocałuj noc najwyższą z gwiazd, zapomnij się. I spróbuj choć raz odsłonić twarz i spojrzeć prosto w słońce, zachwycić się po prostu tak i wzruszyć jak najmocniej. Nie bój się bać, gdy chcesz, to płacz i szukać wiatru w polu. Pocałuj noc najwyższą z gwiazd, zapomnij się.
I tak. Ja mam wiarę, ty masz szybki wóz. We dwoje łatwiej będzie nam. Zostawmy to i uciekajmy stąd. Póki mamy jeszcze czas, póki młodość mieszka w nas. Zaufaj.
Właśnie niszczy kasztanowce, tak. I, i jak to się wszystko spala i jeszcze tu jeszcze opaski, to jednak miejscowość, miejscowość niewielka, bo liczy ponoć tylko około cztery tysiące czy tam cztery tysiące. Tego, że są tutaj sanatoria, ale przede wszystkim sanatoria, które leczą stany, wszelkie stany sercowe. Nawet jest i źródełko miłości, także i te inne stany sercowe, tak, ale już, już poważnie, przede wszystkim to stany pozawałowe. I to sanatorium jest tutaj już od bardzo Kaukaz, to drzewo. Takie ma charakterystyczne warkocze. W tym roku jakieś takie, powiedziałabym, nie bardzo, nie bardzo dorodne te warkocze, a może jeszcze urosną, bo czasami są takie długie, nawet do osiemdziesięciu centymetrów. To jest ten pierwszy w ogóle pomnik wystawiony w Polsce Żeromskiego. Zapraszam Państwa bliżej tutaj do mnie. Jeszcze bliżej. I, i, i tak, u góry, u góry widoczne są dwa herby. Herb po prawej stronie Małachowskich, ta Nałęcz, Nałęcz, czyli ta chusteczka, która była dawana swojemu rycerzowi, jak wyruszał na wojnę, i po lewej stronie herb Potockich. Ostatnim właścicielem Tegoż pałacu był górski, później to zostało sprzedane państwu. Bardzo ucierpiał ten pałac, szczególnie w ostatniej, w czasie ostatniej wojny światowej, bo to nawet stacjonowało na parterze wojska. Ale odnowione zostało i sztukaterię również. Na szczęście to się wszystko udało zrobić i, i w środku, co jest w środku? Jest kawiarnia, można sobie wypić kawę, na to, na to będą Państwo mieli, mieli czas. Kawę, jakieś ciasteczko. Z drugiej strony, jak się przejdzie na wprost, to no, taki, taki dosyć ładne klomby są. I po stronie lewej tutaj na... Proszę Państwa, tutaj w tej części jest jeszcze to atrium, gdzie no oczywiście jest spa, no to teraz jest to bardzo, bardzo popularne i w innych miejscowościach. A po Państwa lewej stronie jest pijalnia, stara pijalnia wody Nałęczowianki, gdzie można, czyli można teraz, teraz to już asortyment się oczywiście bardzo rozszerzył. Sanatoria czynne do dzisiaj, a na wprost, tak jak pokazuję, właśnie to są stare nie, łazienki. I to jest cały ten park, park zdrojowy. Oczywiście poza terenem parku są też sanatoria, tak, i tereny też są bardzo urozmaicone, także zachęcają również do spacerów. Ale z tego co wiem, wszyscy ci pozabałowcy, ogólnie mówiąc, to najchętniej jednak spacerują tutaj po parku. Zresztą jest to i bezpieczniej, bo w parku zawsze ktoś zobaczy w razie jak się coś złego dzieje. Także nie, nie przedłużam ze względu wyłącznie na komary. Cmentarz był, jak tutaj skręciliśmy w prawo w tą o, ostatni ten zakręt, to tam po stronie lewej troszeczkę w głębi jest szkoła i boisko szkolne, to tam był ten pierwszy cmentarz żydowski. Cmentarz żydowski ten jest od wieku osiemnastego. W momencie, kiedy tamten cmentarz Znalazł się w obrębie miasta, no to zdecydowano, że trzeba wyznaczyć drugi obszar, bo w, w religii żydowskiej cmentarz nie może być w obrębie miasta, zawsze musi być poza miastem. I to jest właśnie ten żywy ludzi, mężczyzn, natomiast po lewej stronie kobiet, a ta szczelina, no to jest taka symboliczna, przerwane życie do drugiej wojny światowej i po drugiej wojnie światowej. A ten prawdziwy cmentarz to jest właśnie to, ten pięćdziesiąt metrów w lewo, to jeszcze po drugiej wojnie światowej to jeszcze było ogrodzenie tego cmentarza aż do Wierzchowiny.
Sobie wąwozikiem. O.
Zachęcam do tego turystów, żeby każdy sobie o po prostu o tak od ręką dotknął, dotknął do, do tego y, lesu. O tak całą, całą ręką, nie, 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 nie palcami. I, i o tak wziąć, i o tak wziąć. Że to nie jest piasek. Nie. Nie? To nie jest piasek, to jest całkiem co innego. To jest tak, jak po, można przyrównać do, do mąki. Panie mogą porównać, jeśli jeszcze używają do pudru sypkiego, to tak najbardziej można przyrównać. No to są właśnie te cząsteczki lessu, nie gliny, lessu. Owca. Zostało to y, nawiane i miąższość tych utworów lessowych jest tutaj różna, ale dochodzi nawet do ponad dwudziestu metrów, a więc to jest dosyć spora warstwa. Natomiast pod spodem są utwory starsze, utwory kredowe i utwory trzeciorzędowe. Czym to się różni? No przede wszystkim te cząsteczki się różnią wielkością, bo tak jak piasek to jest od e, dwóch dziesiątych, e, e, przepraszam, dwóch setnych milimetra do jednego milimetra wielkość ziarenek to jest piasek, to co większe to już jest żwir, a od dwóch setnych milimetra do pięciu setnych milimetra to są utwory pylaste, utwory lessowe, do których właśnie to zaliczamy. Czyli to są bardzo drobniutkie części i te przestrzenie międzycząsteczkowe bardzo fu, wiążą wodę. Poleciała.
Także przez piasek to to wszystko przesączy się jak przez filtr. Natomiast te utwory bardzo gromadzą wodę. I jak są komunikaty, że w Wielkopolsce mają suszę, to tutaj suszy nie ma. Tutaj ten utwór trzyma, y, trzyma wodę. Ale oczywiście jest, jest pewna granica tej chłonności. I zależy od intensywności jeszcze deszczu, jak jest duże, duża intensywność, to to na wierzchu robi się to błocko i ładnie.
Zanim powiesz jej, że to był ostatni raz, zanim dzień spłoszy srebrnego ptaka nocy, rozkołysz, rozkołysz, rozkołysz jeszcze raz. Zanim ukradniesz jej ostatni kolor ze snu, zanim gdy na chwilę zamknie oczy, znikniesz, zabierz jej, zabierz jej, zabierz jej z ręki nóż. Ona ma siłę, nie wiesz jak wielką, będzie spadać długo, potem wstanie lekko, lekko. Zanim zrozumiesz, jak bardzo kochałeś ją, zanim pobiegniesz kupić czerwone wino, ona zapomni, zapomni już świat twych rąk. Zanim będziesz próbował odkupić ją za słowa, zobaczysz, jak na drugim brzegu rzeki spokojnie, spokojnie, spokojnie stoi z nim. Ona ma siłę, nie wiesz jak wielką, umierała długo, teraz rodzi się lekko. Ona Ma siłę, nie wiesz jak wielką umierała długo, teraz rodzi się lekko. Nie dla ciebie. Śpisz pięknie tak, po kątach cisza gra, szkoda słów, resztę dopowie księżyc. Śpisz, staram się oddychać szeptem, pościel jeszcze pachnie ogniem naszych ciał. Kiedyś znajdę dla nas dom z wielkim oknem na świat. Znowu zaczniesz ufać mi, nie pozwolę ci się bać. Kiedyś wszystkie czarne dni obrócimy w dobry żart. Znowu będziesz ufał mi. Teraz śpi. Wiem, dobrze wiem, potrafię ranić tak jak nikt. Przykro mi, nie wiem co robić, gdy płaczesz. Już nie śmiejesz się jak kiedyś. Wszystko jest inaczej. Kolejny raz proszę cię o ostatnią szansę. Kiedyś znajdę dla nas dom z wielkim oknem na świat. Znowu będziesz ufał mi, nie pozwolę ci się bać. Kiedyś wszystkie czarne dni obróci.
Przyjdzie szansa, będzie się żona.
Ty, ej, hej. Proszę Państwa, celowo przystanęłam w tym miejscu, żeby było... Proszę siedzieć, proszę siedzieć.
Nie, ja
Jest no, dobra ławeczka. <laughs> Ponieważ z tego miejsca akurat dobrze widać i zamek, część mieszkalną. Dziś będziemy przechodzić obok, ale obok tej części zamku będziemy przechodzić. Natomiast baszty nie zobaczymy. Stąd jest właściwie najlepszy widok na tę basztę. Tak. I, i z tego miejsca widać właściwie sam wjazd do Kazimierza, że już są te widoczne te budynki, które pokazywałam, te dawne spichlerze. No i z tej strony z kolei Wisła, ruch na Wiśle. Proszę Państwa, popatrzymy teraz na Wiśle. A dawno, dawno temu przecież tutaj był wielki ruch, bo gdyby tego ruchu nie było, tego transportu wodnego, to przecież takie miasteczko Kazimierz by się nie rozwijało.
Na górze, na wzgórze Trzech Krzyży. O.
Ale na to y, poszło trzydzieści milionów złotych, z tego y, dwadzieścia cztery otrzymano z Unii. Pierwszy. Druga nazwa tej góry to jest Wieczna Góra. Od wiatru, a nie od wieczności. Od wiatru, ponieważ jako jeden z najwyższych punktów tutaj w okolicy to przeważnie wieje wiatr. Dzisiaj akurat tego nie czuć, bo zazwyczaj nawet i długo, jak się chodzi, to troszkę tutaj jest ten ruch powietrza. Jest, jest rzeczywiście, można powiedzieć, że jest wieczna, wieczna góra. A w ogóle to przecież Kazimierz nie od początku nazywał się Kazimierzem. To się nazywało Wieczna Częstochowa. I tutaj nadal wielkie dobra. Siostrzyczki w podzięce królowi za to, za ten, za ten hojny dar, tak, to yy, wystąpiły z taką inicjatywą, teraz byśmy, byśmy powiedzieli, żeby, no, co miałam powiedzieć, dlaczego po drodze pies, bo ktoś, no i, i ci, i ci artyści, malarze, no jak to i turyści, zawsze gdzieś tam podkarmiali. No i tak jak następnego roku ktoś przyjechał, no znowu przyleciał ten pies, którego już pamięta z ubiegłego roku. Aż w końcu kiedyś nie przyleciał i jest no niewieczny i nas, i zwierząt. Wobec tego no skrzyknęło się parę
Znacznych ludzi stwierdzili, że trzeba postawić pomnik właśnie psu. A pies nazywał się Wernix. Wernix, no bo malarze no, muszą mieć jakąś nazwę odpowiednią, nawet dla psa. A słowo dla malarzy Wernix jest jednak bardzo e, ważne. Proszę Państwa, święty Krzysztof przechodzi właśnie przez to morze i jezioro, ciepłe morze wśród raków i, i ryb. Przenosi dzieci, podpierając się brzegiem. Patron podróżnych, a więc patron państwa, bo przecież podróżujecie. I tak, co było w takich kamieniczkach? Na parterze były sklepy, magazyny. Tu się dokonywało tych różnych transakcji, lepszych, gorszych, no ale jak widać bardzo dobrych, bo, bo wystarczało pieniążków na takie kamienice. Na piętrze pierwszym, tak jak w oknach, to mieszkania prywatne, a wszystko to, co wyżej, to jest już ta nadbudowa. Są bardzo, bardzo bogato, że tak powiem, dekorowane. Zresztą cała frontowa ściana jest bogato dekorowana, a więc elementy tych płaskorzeźb wzięte są z mitologii ze Starego Testamentu. Te płaskorzeźby jeszcze kiedyś były częściowo złocone, kolorowane, także był to swoisty rodzaj reklamy. Jak się wie...
W Kazimierzu będziemy mieli zaraz rejs stateczkiem po Wiśle.
No dobrze, no to jak są wakacje, no to tak nie.
Przyszliśmy sobie tutaj teraz na taką skarpę. O, tu mają parcie. Komary mają straszne parcie na szkło i na mnie. Masakra. A buczy, brzęczy. O, o, cała szarańcza.
O Jezus, nie, ja idę stąd.
O, tam jest Kazimierz. Tam żeśmy byli. O ja pierdykam.
Andrzej, no przecież chodź już stąd.
Ejejejejejej. Tam żeśmy byli. A teraz jesteśmy tu. Tu śpimy.
Człowieku.
O, o, masakra.
Nawet nie wiesz, co ty masz. Chodź już.
Masakra. Tutaj drogą żeśmy, tą drogą żeśmy musieli.
Pana palec chociaż zdjęcie jakieś zrobi.
Słuchać, słychać nawet muzykę.
O. Tam żeśmy byli, tam jest Kazimierz. Tą Wisłą żeśmy tu płynęli. O. O. Ale komarów jest masakra. Tną mnie miłosiernie. Przygłupawe jakieś. No nic, wracamy. Wracamy, bo to nie ma sensu. Nie ma sensu, bo nas tak zetną.